Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w klasie pierwszej. Tu jest klasa pierwsza A, tak? I pierwsza B. Pokażcie y, wszystkie dzieci, które są y, pierwszakami z klasy pierwszej A. Rączki do góry. Tak. A klasa pierwsza B? O. A kto potrafi się przedstawić, powiedzieć, jak ma na imię, na nazwisko, do której klasy chodzi i do której szkoły? Kto potrafi ładnie się zaprezentować? O, proszę, może dziewczynka się przedstawi, tak?
Dobrosława Różańska. Chodzę do klasy, pie- chodzę do klasy pierwszej A.
Tak, do szkoły.
Do szkoły numer pięćdziesiąt dwa.
Ślicznie. A czy wiesz, jak nazywa się twoja wychowawczyni?
Nie.
Nie wiesz, jak ma na imię i na nazwisko? A kto wie, jak nazywa się jego pani?
Pani Polasińska.
Pani Polasińska. To jest jedna pani, a druga pani? Tak, dziewczynka się tam zgłasza, zaraz się zapytamy.
Pani Bosianek.
Dobrze, a jeszcze się nam przedstaw, jak ty masz na imię i na nazwisko?
Kasia Mokiła.
Kasia Makieła chodzi do klasy pierwszej A.
A. Do pierwszej A.
Bardzo dobrze. A powiedzcie mi,